Zakupy.
Peppa i Jacek wybrali się z rodzicami na zakupy. Peppa i Jacek lubią zakupy. Jacek lubi siedzieć w wózku. Zresztą Peppa też.
Tato, czy ja też mogę siedzieć w wózku?
Oho, nie, Peppo, ty jesteś na to za duża.
O,
Będziesz nam pomagała kupować.
o, świetnie!
Na liście zakupów mamy cztery rzeczy.
Pomidory, spaghetti, cebulę i owoce.
Ja wszystko znajdę. <laughs> Idziemy tędy. <laughs>
Peppa i Jacek bardzo lubią zakupy.
Peppo, najpierw poszukaj pomidorów.
Hmm. Tam leżą, tam leżą. Tutaj są pomidory.
Dziękuję ci, córeczko.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Wystarczy, możesz włożyć do wózka.
Znalazłam pomidory.
Wspaniale się spisałaś. Pomidory możemy wykreślić z listy. Co dalej mamy kupić?
Spaghetti!
Spaghetti.
Doskonale, Jacku, ale powiedz spaghetti.
Spaghetti.
Spaghetti to ulubione danie Jacka i Peppy.
Nie pamiętam, gdzie ono leży.
A ja je widzę! Chodźcie tędy! Spaghetti! Mamo, patrz! Tutaj jest spaghetti.
Wspaniale, Peppo. Możesz włożyć spaghetti do wózka.
Dobrze, mamo.
Spaghetti.
Jacku, to się nazywa spaghetti.
Spaghetti.
Co jeszcze mamy na naszej liście?
Chipsy!
Na naszej liście nie ma chipsów.
W domu jest bardzo dużo chipsów.
Zgaduj dalej.
Hmm, nic a nic nie pamiętam.
A ty, Jacusiu, pamiętasz?
Dinozaur.
Dinozaur?
Jacku, przecież w supermarketach nie ma dinozaurów. <laughs>
O, ho, ho, ho. I nikt nie zgadł, a następną rzeczą na liście jest cebula.
Cebula! Teraz sobie przypomniałam. O, tutaj leży. <laughs>
Bardzo dobrze.
Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Cebula!
Dziękuję ci. I prawie wszystko mamy kupione.
Została nam tylko jedna rzecz.
Kwiatek? Czyżby chodziło o kwiatek?
O nie, Jacusiu, na liście mamy jeszcze owoce.
O!
Nie szkodzi, synku. Owoce ty możesz wybrać. Gdzie leżą owoce?
Tam je widzę.
Mamy jabłka, pomarańcze, banany i ogromny melon.
Jacku, które owoce dziś wybieramy? Jabłka?
Pomarańcze?
Banany? Melon! <laughs>
Za zakupy płaci się w kasie.
Pomidory, spaghetti, cebula, melon, tort czekoladowy.
Tort czekoladowy?
Tort czekoladowy?
Czy tort czekoladowy był na liście?
Peppo, czy to ty włożyłaś tort czekoladowy do wózka?
Nie, mamo.
Jacku, czy to ty włożyłeś tort czekoladowy do wózka?
Nie.
Ja też go tam nie wkładałam.
To kto to zrobił?
O, pomyślałem, że byłby na podwieczorek.
No wiesz, tato Chrumku?
Niegrzeczny tatuś.
Przepraszam, taki apetyczny. Nie mogłem się oprzeć.
Tak, na pewno jest pyszny. Udawajmy, że był na liście.
Tort czekoladowy.
Hurra!